Moja energia! <laughs> Jest już piąta AM. Nie zrobicie mi tego. No co? Co ja mam zrobić? On już jest... O kurwa. Ogarniam już, jak unikać nieśmiałka. Ogarniam, jak uciec z wymiaru łzowego. Psa muszę zamknąć. Więc jeszcze kilka niewiadomych, ale ja dam radę, tak? Ja dam radę. <laughs> Kuźwa. Jeszcze raz. Ja muszę coś zrobić. Muszę chociaż przejść tę drugą noc. Proszę. Dzień dobry, hello, witam w pracy. No przecież, że mogę to zamknąć. O, dobra. Dobra. <laughs> Jak tam kamery? Tutaj typo... Już tak daleko jesteś. Ziomuś, bez takich. Czyli w pierwszej nocy chyba tutaj nic nie ma, wydaje mi się. Tutaj muszę się spodziewać tego typa. No tak, bo tu jest ten, patrzcie, to się nakłada przecież. Dobra. Czyli tutaj jak to mi trzaśnie, to znaczy, że muszę to zamknąć sobie, nie? Na wszelki wypadek. Nieśmiałka muszę unikać. Go zobaczę. Czyli tego typa muszę tylko tutaj sprawdzać. Tak szczerze mówiąc. I ta... Pies! Nie wiem, może jak tak zrobię to... Może? O! Widzieliście to? Tam typo się pojawił. Dobra. Ten mi tutaj uciekł. Pies jest. Dobra, ten mi tutaj uciekł, tutaj na spokojnie. Ja powoli wszystko ogarniam, tak? Ale jest pierwsza AM. O ty piesu! Poszedł sobie? Poszedł sobie! Jo, baby! W końcu mi coś wychodzi, w końcu! Dobra! Robimy to.
Powinienem sprawdzać tego typa. Czyli tutaj się będzie pojawiać ten stary pierdziel. Żeby jak będzie mi chciał wziąć do tego swojego cudownego wymiaru. W ogóle mam nadzieję, że kursor wam nie przeszkadza, ale przynajmniej wiecie, co klikam. Dobra, typo jest tutaj, energia. Jak będzie trzecia AM i 50. Fuck off. Uff! Hej, typie. <laughs> No, słyszę cię. Słyszę cię, gościu. Chyba jest stabilnie z energią. W sensie, czuję, że trochę jej za dużo zużywam. Ale tak. Tak. Uff, jaki ty piękny jesteś. <laughs> Ajajaj. To się wplątałem, nie? Fuck! Kuźwa! <laughs> Nienawidzę tego gościa. Fuck off. Pies? <laughs> Pies? Nie, to nie był wymiar łzowy. Oho! To dlatego muszę tutaj świecić. 28. Jest późno. Co to jest? Nie wiem. Aha. Dobra. Jest stabilnie, jest czwarta AM. To jest. Widziałem to. To widziałem. Fuck off. Idź stąd. Dobra. Tego trzymam też tutaj w miarę daleko. Mam nadzieję, że tutaj nie mogę żadnych drzwi pozamykać, nie? Ja, dogo. To jest chyba pies, w sensie nie wiem. Tego gościa się obawiam. Teoretycznie jak się na niego nie patrzy, to on nie może się ruszać, ale. O, fuck! Moja energia! <laughs> Jest już piąta AM. Nie zrobicie mi tego. Yes! Idź se.
Co mam zrobić? Nie wiem. Nie wiem, co mam zrobić. No co ja mam zrobić? On już jest... O kurwa. Siema stary, ogólnie to sytuacja jest taka, bardzo bym chciał przeżyć, dlatego zakładam swoją maseczkę. I ogólnie, stary, jest już naprawdę późno i bardzo bym chciał to przetrwać, nie? Dlatego bardzo proszę, zakończcie już tę noc. Póki. Wyszło mi, tak. O kuźwa. <laughs> Zrobiłem coś. No widać, że Eleven wziął, kuźwa. Jak to się mówi? Nauczył się, jak tworzyć gry od Scotta, bo u niego też wszystko było na styk. To była dopiero noc druga, ja to na styk przetrwałem. Fuck! Nie, ale fajnie mi się gra. Bardzo fajnie. Obiekt nie może się poruszać, kiedy ktokolwiek na niego patrzy. Czyli to dobrze, że go ciągle obserwowałem. W ten sposób całą noc mu zajęło dojście do mnie. Czyli na niego działa maska. Tego muszę zamykać drzwi. Na tego muszę się nie patrzeć. Ale teraz zakładam, że będą kolejni. Tak więc mam nadzieję, że się spodobało. Ja w to jeszcze będę sobie grać, nie? Tylko muszę sprawdzić, czy mi się wszystko ładnie nagrało i czy coś z tego uda mi się zmontować, tak więc ja siadam do pracy i nie wiem. <laughs> Nie spodziewałem się, że aż tak będzie się dobrze przy tym bawić. Tak szczerze mówiąc.